Witam Was, drodzy słuchacze, w drugim odcinku Kącika Poezji. Dziś do współudziału zaprosiłem bezpośredniego kontrkandydata mojego poprzedniego gościa. Personę ukochaną, jak i znienawidzoną przez różne grupy społeczne. Osobę, obok której nie sposób przejść obojętnie. Charyzmatycznego przywódcę opozycji i niegdysiejszego przewodniczącego Rady Europejskiej. Witam, panie przewodniczący.
Dzień dobry.
Nie przedłużając, zapraszamy na wiersz. Polska, Bruksela, Bruksela, Polska. Taką to drogę wszak przemierzyłem, lecz znowu stoję na ziemi ojczystej i oznajmiam dumnie.
Tak, wróciłem.
Takimi słowami swą krucjatę rozpoczął, ukrócić chce plejadę wybryków. Jasno postawił cel nasz wybawca.
Musimy za wszelką cenę zatrzymać ten marsz lunatyków.
Ktoś mógłby przypuszczać nie bezpodstawnie, że wchodzi on do łajby tonącej, lecz on ma cel, aby znów powstrzymać.
Propagandowe interesy partii rządzącej
Wie, do czego dążą wrogowie narodu, choć dla większości cel władzy niejawny. Oni tak naprawdę niszczą praworządność.
i europejski ład prawny.
Co trawi władzę i zżera od środka? Gratka to będzie dla kłótni koneserów. Problemem rządu jest niewiarygodna.
Kompletna niezdolność rozwiązywania problemów.
Przywódca prawdziwy, on wspiera swych braci. W motywacyjnej mowie latami się szkoli. Dziś staje przed nimi i wprost do nich mówi.
Jesteście unikatowym zespołem ludzi dobrej woli.
Choć walczy o Polskę i jej interesy, jest koronowany polskim kwiatów wieńcem, nie wstydzi się tego i mówi otwarcie.
No ja jestem od pewnego czasu, jak wiecie, Niemcem.
Edukować naród, jeden z jego celów. Niech w Polskę idą te wspaniałe wieści. Kalendarz pochwyćcie, wyraźnie notujcie.
Darmowe lekcje niemieckiego codziennie o dziewiętnastej trzydzieści.
Dziękuję za Państwa uwagę. Dziękuję także panu przewodniczącemu.
Dziękuję.
A Państwa jak zwykle zapraszam do refleksji i zadumy. Życzę spokojnego wieczoru. Dobranoc.